Raz, dwa, trzy. Dzień dobry, dzień dobry kochani. Jest kolejny szybki wypad. Być może okrągły stół za moimi plecami zdradza, gdzie nie jestem, bo jesteśmy. Cześć Dareczku, jak tam?
Witam!
A dzisiaj mamy kurczę, czekaj, zejdę niżej, bo jesteśmy trochę niepropor- nieproporcjonalni. No gdzie się chowasz za plecami?
Chciałem wyrównać.
Kochani, jesteśmy na Czuktach. Z sentymentu wracamy do miejsca, w którym dwa lata temu wygraliśmy zawody.
Wygraliśmy zawody.
Woda wspaniała i klimatyczna. Zasiadka znowu szybsza, szybka, ale trochę dłuższa niż nasze ostatnie wypady, ponieważ będziemy łowili całą dobę.
Tak jest.
Rozbijemy się sobie pomiędzy dwoma stanowiskami. Tak naprawdę mamy cały brzeg tutaj do dyspozycji, więc od jedynki do trójki sobie rozłożymy wędki. O tym, w jaki sposób będziemy łowić yy, oraz jakich użyjemy zestawów, pokażemy za chwilę, nie?
Pewnie, że tak.
A co, Darek, sentymencik jest, nie?
Jest fa fajnie, kurde. Przypomnij sobie. A, ale z przerażeniem patrzę na okrągły stół.
Okrągły stół. Tu się, kochani, działo.
Bo, bo, to, bo to nie jest miejsce, to jest yy, ten...
Okrągły stół wciąga.
Nie, tak, i, ale to jest yy, stan umysłu. Okrągły stół to jest stan umysłu.
Okrągły stół to stan umysłu. Kto był na zawodach Marcina Krajewskiego, wie, co znaczy okrągły stół.
Wie, wie o co chodzi, wie o co chodzi.
Zatem pozdrawiamy wszystkich, z którymi bawiliśmy się tutaj bardzo dobrze.
Tak.
A my bierzemy się za rozładowanie sprzętu i działamy. Okej, ja już wędki mam ustawione. Za chwileczkę będę rozbijał sobie sheltera, bo śpię dzisiaj pod chmurką. Ale to pokażemy, że tak powiem, troszeczkę później. Może kilka słów o tym, jak będę podchodził do tego łowienia. Jest to szybka zasiadka, więc bez zbędnego kombinowania. Wezmę kobrę, rozsypię z jakieś dwadzieścia trzydzieści kulek na takim placyku szerokości gdzieś czterdzieści metrów, żeby ulokować tam po prostu trzy kije. Będę rzucał gdzieś na czterdziesty pięćdziesiąty metr, pod, pod środek wody mniej więcej. Może jednym zestawem spróbuję bliżej linii brzegowej, ale to jeszcze zobaczę, jak tutaj sięgnę, bo troszeczkę, troszeczkę zarosło i czy to będzie wykonalne. Krótkie przypony, piętnaście centymetrów, pojedyncze kulki szesnaście milimetrów. Łowię tylko na tutti frutti.
Ja postanowiłem skupić się na yy, kulce Pawła Raczek, która sprawdziła mi się na już paru wodach, ale po, y, dodatkowo y, podwieszę ją y, sztuczną, znaczy y, stickiem y, kukurydzianym z Fishfooda, żeby kulka na pewno zaprezentowała się na dnie bardziej korzystnie, plus mała P V K dla uatrakcyjnienia prezentacji zestawu.
Ale fajny moment, rewelacyjny. Za chwilę wyrzucę zestawy. Tu mam taki sprytny mały piórnik.
który zmieścił moje przypony. Użyję haczyków White Gape rozmiar cztery undercarpia na pojedyncze właśnie kulki szesnastki. Tutaj trzy kije na podpórkach, jak możecie zobaczyć. I tak gdzieś na wprost czterdzieści, góra naprawdę pięćdziesiąt metrów. Rozsypię taki właśnie pas kuleczek, gdzieś tak po dziesięć kulek na zestaw małych. Zobaczymy, może zrobi to branie. A ja teraz będę powoli właśnie wyciągał przypony. I za chwilę podejdę bliżej, wam pokażę, jakiego przyponu będę używał. O, możecie zobaczyć. Mały przypon, piętnastocentymetrowy. Dalej jakiś spław poszedł. Krótkie przypony. Najlepiej mi się w rzutach, wam powiem szczerze, właśnie takie króciutkie, fajne przypony sprawdzają. Gdzieś tam dłuższe przypony preferuję wyłącznie przy, przy wywózkach. Możecie właśnie zobaczyć, co wymyśliłem. Do każdego zestawu P V K krótkie przypony. Dwa zrobione właśnie na haczykach numer cztery undercarp White Gape. Jeden na szóstce longshanku. Czas to zarzucić, bo już się kurczę zaczyna naprawdę ciemno robić. Najpierw rzucam kije, później bach, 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 kobra. I dopiero sobie rozbijam szelterka i wypiję zasłużone piwko. Siemanko, dzień dobry, dzień dobry. Jest po siódmej rano. A my mamy trzy rybki. Także jest petarda. Za chwilę idziemy pierwszą sfilmować. Czeka sobie w podbieraku. Przed chwilą ją wyholował Darek. A dwie są w nocy, a dwie są z nocki. Także jest super. W tym mam bardzo ładnego pełnołuskiego. Nie mam pytań. Jest pięknie. I zobaczcie, to jest rybka, którą Dareczek przed chwilą wyholował. Zobaczcie, jaki ładny lampasik. Super. Ale opowiesz później na co, to przy kawce sobie pogadamy, nie?
Tak jest.
<laughs> Kurde, ale cyrk, ale co wstawił, nie?
No, a ładnie jechał.
No takie typowe, klasyczne branie piękne, zobaczcie. Ale pięknie. No, wypuszczamy misia. I popłynął. A tutaj czeka jeszcze jeden i u mnie też.
Mm. Poszedł do kolegi.
Do kumpla. Gratulacje, byku.
Dzięki.
A takiego łobuza Dareczek złowił w nocy. A zresztą co ja za ciebie mam gadać, kurde.
Tak. Yy, to jest smakosz, oj, raka, raczka pawełkowego.
Fajnie, co?
Fajny, fajny misiek.
A, branie.
Dobra.
On kurde wcześniej wziął, około czwartej rano ten, nie?
A.
Okej. Darek ma rybkę, mam i ja.
Król zasiadki.
R- Król zasiadki. To jest, kochanie, rybka, którą wczoraj zaczęliśmy bardzo szybko. Branie o dwudziestej pierwszej, może dwie godziny zestawy poleżały. Moja największa ryba z czukt, dziewięć kilo, a daje tyle radości, jakby miała co najmniej dwie dychy. Piękny, pełnołuski.
Dokładnie. A jak walczył?
No, walka była piękna. Wybaczcie, że kamera jest trochę dalej, ale ten karp jest istnym dzikiem i zaraz by wszystko ochlapał. A teraz co? Buzi i woda, nie? Dzięki, Dareczku, za współpracę.
Oczywiście.
A, piona. A, to już dobra, ten. Pyk i wypuszczamy. Zobaczcie, jakie fajne spanko sobie zrobiłem. Nocka sobie w szelterku, elegancko, w środku łóżeczko. Zobaczcie, ile tu jest miejsca wbrew pozorom. Tylko trochę tutaj cyk, cyk, rozjaśnię. O. Zobaczcie, jak fajnie. I sobie pod taką chmureczką dzisiaj spałem. A u Dareczka coś pikało, także kurczę, nie wiem, czy zaraz tam nie pobiegniemy do brania, jego rod podstoi. Byłoby ciekawie.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain. Me and my conscience had a talk today. Told me when I see the trouble, better walk away. Way. Sometimes you gotta space out. Sometimes you gotta change route. Sometimes.
A tak sobie poszedłem, powiem wam szczerze, się przejść, trochę pooglądać. Dawno mnie tutaj o, na czuktach nie było. Pięknie jest poobserwować wodę, która z roku na rok naprawdę pięknieje. Ryby pięknie rosną. Gospodarze bardzo fajnie o to dbają. Poszedłem sobie tutaj teraz troszeczkę właśnie pochodzić, poobserwować. Mam ogromny sentyment do tego miejsca, bo cała moja karpiowa przygoda zaczęła się właśnie tutaj. Wspomnienia wracają. Bardzo dobre wspomnienia, piękne wspomnienia, bo wiele pięknych chwil tutaj przeżyłem i złowiłem wiele wspaniałych ryb. Polecam, kochani, świetna woda. Naprawdę warto tu przyjechać. Co, posiedziałoby się tak, nie?
Nasza zasiadka sentymentalna dobiega końca. To tutaj na tym stanowisku dwa lata temu odnieśliśmy swoje wspaniałe zwycięstwo wspólne, wypracowane wspólne zwycięstwo.
Dwa lata, no. Wspólne zwycięstwo.
I po powrocie
No robimy fajny wynik tutaj.
Miejscu, miejscóweczka idealnie nam odpracowała.
No. Fajnie.
Niecałe, niecałe dwadzieścia cztery godziny, bo nie, dwanaście godzin można powiedzieć.
Dwunastogodzinna szybka zasiadka, to nawet nie jest doba.
Dwunasta godzina, tak, tak, około tam dwudziestu godzin, tak.
No co, wczoraj przyjechaliśmy około dziewiętnastej.
Fantastyczne. No tak. W siódmej, no a wędki, wędki po ósmej.
No. I o dziewiątej pierwsze branie.
No, dokładnie.
Później kolejna udareczka, bo ja, ja otworzyłem tą zasiadkę, a Darek dowalił do pieca.
Mhm, nad ranem. Zamknąłem.
I to pięknie, kurczę, nie?
I to tak na zawodach było. Ty, na zawodach, na zawodach ty też otworzyłeś.
No.
Tam trzy, trzy chyba, czy cztery karpie złowiłeś, a ja, a ja później zam, zamknąłem dla bezpieczeństwa, bo wtedy nas gonili.
I później ty jeszcze kropkę nad i postawiłeś, <laughs> no. No, a mieliśmy kilka spinek nieprzyjemnych, nie?
Gonili, gonili. Tak, ale nie dogonili.
Ale nie dogonili. Z dużego sentymentu właśnie tu wróciliśmy. Ta woda, powiem szczerze, kojarzy mi się z tym, co najwspanialsze, bo tutaj ja zacząłem moją karpiową przygodę, łowiłem tu pierwsze karpie. Pierwsze, pierwsze jakieś tam rekordy, kurczę.
Ja również tutaj yy, pobiłem, yy, znaczy yy, odwróciłem kartę, bo do tej yy, pamiętnych yy, zawodów, nie, jeszcze rok wcześniej, yy, nie złowiłem karpia na żadnych zawodach.
Mhm.
Tam chyba trzy czy cztery zawody na, na Szwałku, na Ilgis.
Faktycznie.
I ja dopiero tutaj, na tej wodzie, dopiero pierwszego swojego karpia na zawodach złowiłem.
Pamiętam, jak jeszcze do swojej żony dzwoniłeś, do Marzenki, którą pozdrawiamy.
Tak.
Wtedy, że kochanie, w końcu udało się przełamać pasę, złowiłem karpia na zawodach, nie?
Na zawodach, no.
Każdy z nas ma z tą wodą wiele fajnych wspomnień. Oczywiście niektórzy mogą podejść, ale tu nie ma rekordów. Nie ma. Znaczy może zależy, kto czego oczekuje od wody, o tak powiem, nie? Jeżeli chcecie łowić karpie po trzydzieści kilo, no i dwadzieścia, na pewno nie tu. Ale karpie takie do dyszki i trochę ponad, jest piękna sprawa, tym bardziej, że...
Tak. Nie, to jest fantastyczna, fantastyczna woda.
Ale zobacz, co jest najlepszego. Tutaj się można pięknie nauczyć kunsztu rzutowego.
Łowienia zrzutu, sądowania, sądowania dna, bo powiem szczerze, że tą miejscówkę to przyjechaliśmy tu tylko dlatego tak yy, z marszu, bo my to na zawodach z deeperem sądowaliśmy centymetr po centymetrze.
Łowienia z rzutu. No. Z marszu. Bardzo dokładnie.
Tak, wiemy dokładnie, gdzie są zaczepy, gdzie, gdzie należy podczas holu uważać, żeby ryba nie po...
Ale zobacz, i na zawodach dzięki temu nie zerwaliśmy żadnego zestawu.
No, tylko...
Wiedzieliśmy, jak rzucać na skraj twardych zaczepów, bo występuje w tej wodzie bardzo dużo twardych zaczepów. I warto sobie tak postukać te miejscówki, nie?
Tak, i, i zła, dlatego właśnie ta woda jest fenomenalna pod technikę rzutową, bo, bo tu trzeba wypracować, wysądować dno, żeby kłaść zestawy w bezpiecznej odległości od zaczepów i żeby mieć szansę na złowienie karpia i żeby nie zrobić choinki, żeby nie wrzucić zestawu na...
Tak. Ale weźmy też pod uwagę, zobacz, jakie te ryby są tutaj waleczne. Kurczę, ale to jest, to jest tak piękna sprawa przy holu.
No bardzo, bardzo.
Te ryby naprawdę mają tutaj siłę. Kochani, co, nie będziemy długo, dłużej opowiadać. Może jeszcze coś się sprawdziło. Ja od trzech tygodni testuję nową kuleczkę, którą testuję Trochę pod górkę ma ten test, bo to jest, są same szybkie wypady.
Hmm.
Ale to gdzieś tam się bardzo dobrze sprawdza. Darek wybrał zupełnie inaczej.
No, no ja, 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 ja zakochałem się w kulce Pawła, e, w raku, bo e, ta kulka mi się tak podoba. E, Kolejna woda, gdzie się sprawdza. Kolejna woda, gdzie y, można śmiało kłaść ją y, y, w, miejsc, w miejsce. I na szwałku, na safari i wszędzie, wszędzie działa.
Wszędzie, kurczę, działało, co?
No to naturalny pokarm.
Ale opowiedz właśnie ciekawym, ciekawym, ciekawym czymś podpiąłeś.
Nie, no, no tak, bo chciałem, chciałem ją troszeczkę wyróżnić y, na dnie i, że tak powiem, trochę y, chciałem się schytrzyć, bo wiem, że tu bardzo dużo ludzi łowi na kukurydzę. No to wpadłem na pomysł, że tego raka podczepię Marcina y, Krajewskiego y, stickiem. To są takie podłużne wałeczki, no, firmy Fishfood.
Firmy Fish Food, bo nie każdy może kojarzyć po nazwisku, nie?
Zresztą pod czyim logo wygraliśmy te zawody.
No.
Natomiast, natomiast te stiki to są takie wałeczki, że można je dowolnie ciąć
To jest sztos, bo tym można sobie wyregulować wielkość przynęty. Potrzebujemy małego, małego pop-upka, ucinamy tylko tyle.
i ile... Tak.
Czy większego zostawiamy więcej, nie?
I mocno ona nie, nie ingeruje, że tak powiem, zapachowo w prezentację
No. Tak. No to, to jest świetne.
zestawu.
Marcin wpadł na bardzo dobry pomysł z tym, nie?
No.
Także Marcinku, pozdrawiamy gorąco i serdecznie.
Tak jest.
Wam dziękujemy za to, że obejrzeliście ten film i zapraszamy na czukty.
I łapka do góry. I subskrybujcie.
I subskrypcja. Trzymajcie się, hejo. Dzięki, Darek.
Na razie. A.